Zawód zawsze to był godny, misja szczytna, służba szczera. Za to wszystko blichtr, estyma otaczały właściciela. Cóż, wiadomo, to dziennikarz, reporterem czasem zwany, ten, co pisze o nowościach, sprawach ważnych, mało znanych, o skandalach w polityce, o tym, co też w trawie piszczy, kto korupcję dzielnie tropi, draństwo i afery niszczy. Poziom, takt oraz etyka, lojalność, duża kultura, ale głównie wierność prawdzie miały być cechami pióra. Lecz pojawił się typ drugi manipulatora, sługi, dziennikarza, co krętactwem i kłamstwami naród gubi. Który prawdę jak podszewkę na drugą wywinie stronę, kto największe bzdury łgarstwa najszczerszym wypowie tonem, kto na każde zamówienie zelży, zełga, zwaśni, skłóci, wydrwi, wyśmieje, zohydzi, sponiewiera, błotem rzuci. A więc, żeby być w porządku, z dziennikarskiej braci rodem, proponuję inną nazwę, by odróżnić ich zawodem. Wszak się różnią diametralnie, jak czerń z bielą, słabość z mocą, jak się zima różni z latem, jak się dzień odróżnia z nocą. A że miast jasnymi sprawy ciemne, nocne są ich czyny, nie pasuje dziennikarze, nocnikarze ich nazwijmy. Wszystko wtedy będzie jasne, gdy tak show jest nadawany. Nie należy się już dziwić, na wizji nocnikarz znany. Albo kiedy w studio chlapnie błotem, chamstwem załka. To wiadomo, że prowadzi program znana nocnikarka. Proponuję też na koniec prostą moją myśl rozważyć. Nie szargajcie zacnych zrzeszeń, stwórzcie związek nocnikarzy.